Witam Was, z tej strony Gregor. Witam Was ponownie na Cytadeli Gregora, gdzie powracamy do gry Shogun Total War 2, a dokładniej do naszego lokalnego turnieju o tytuł Shoguna Cytadeli. Dzisiaj obejrzymy sobie starcie pomiędzy Bardinem oraz Satyrem, którzy zakwalifikowali się do półfinałów, więc rozsiądźcie się wygodnie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod filmem oraz dołączcie do mnie na Cytadeli Gregora, serwer discordowy, link jest w opisie. Już nie przedłużam, bierzmy się do roboty. Co my tutaj dzisiaj takiego mamy? W pierwszym starciu Satyr wybrał Mori na Shimazu Bardina. No dobrze, zobaczmy, co tutaj nasi zawodnicy przeprowadzili. Zaczynając od Shimazu, gdzie już tutaj widzimy dość zwartą formację. Mamy Ashigaru z Yari. Przynajmniej z tego co widzę, będzie ich tutaj 6 oddziałów. Z tyłu mamy samuraj Shimazu z katanami 4 oddziały. Za nimi samuraje łucznicy przynajmniej 2 oddziały. Nie, 3. Tutaj mamy jeszcze, z tego co widzę, ciężką artylerię Shimazu. Jest oczywiście generał. Tutaj na flance zaś mamy jazdę z Yari, 3 oddziały. Co w tym czasie przeprowadziło Mori? Mori oczywiście przeprowadziło swoich najeźdźców z Mako. Raczej nie z Mako, tylko z Wako, gdzie tutaj jest ich 7 oddziałów. Tutaj za to co mamy duży kontynent kawaleryjski u Satyra. Jazda z Yari razy 3. Ashigaru z Yari wychodzą z lasu, część była pochowana. Samuraje z Yari też są tutaj na przedzie, 4 oddziały przynajmniej. Tutaj jeszcze Ashigaru z Yari, przynajmniej jeszcze dodatkowy oddział i mnisi z naginatami. Jest tutaj także generał. Podejrzewam, że nie widzimy też pełni armii Satyra póki co. Ale zobaczmy, jak to tutaj pójdzie. Poza tym, że kontynent kawaleryjski Shimazu już tutaj kombinuje. I będzie miał tutaj, jak widać, możliwe, że spotkanie z jazdą z Yari i katanami Satyra. I jak widzimy, Satyr póki co już zajmuje pierwsze punkty.
Hidden units, my lord. Treacherously meant to ambush us.
Więcej tutaj samurajów z Yari widzę, że się pojawiło. Czyli ewidentnie Satyr był przygotowany na potężne uderzenie kawaleryjskie. I znowu nie widzę żadnych strzelców u Satyra, czyli bardzo mocno nastawia na walkę wręcz, co nie jest w sumie złym pomysłem. Zobaczymy też, jak tutaj piechota Shimazu sobie poradzi.
Kawaleria tutaj Bardina się szykuje do ewentualnego starcia. Za to tutaj kawaleria Satyra próbuje troszeczkę objechać formację Bardina. Najeźdźcy z Wako już tutaj atakują. Biegną wprost na włócznie. Jak widzimy, samuraje z Yari rozstawiają swoje mury włóczni. Troszeczkę się teraz tych najeźdźców ponadziewa. Ale lepiej, żeby to oni przyjęli pierwsze uderzenie niż bardziej wartościowe jednostki. Pytanie teraz tylko brzmi... Okej, chyba właśnie ta artyleria Shimazu zaczęła działać, bo tutaj nic większego, nic innego nie widzę. Bo tutaj niby artyleria to niby jest, a to są po prostu karabinierzy. To, że jak wystrzelą, to wystrzelą. Dobra, najeźdźcy nabijają się na włócznie. Ale teraz ta ciężka artyleria Shimazu będzie wystawiona na atak przez mnichów z naginatami. I chyba Bardin nie zdąży zareagować na to. A może zdąży zareagować? No przynajmniej jeden oddział samuraj wysyła i próbuje ciężką artylerię wycofać, ale wycofuje ją trochę za późno.
Our general is in grave danger, my lord!
Widzę, że też legendarny przywódca został wybrany przez Bardina. Ale czy to mu wielce pomoże? Nie jestem tego aż taki pewien, bo jak widzimy, główna formacja Bardina już się załamała. Jednak bądź co bądź Ashigaru z Yari musieli być przytłoczeni przez ilość tego wszystkiego, co przyprowadził klan Mori. Tutaj, jak widzimy, jeszcze walczą dzielni samuraje z katanami. I coś tam ubiją, ale póki co bitwa idzie w kierunku klanu Mori oraz Satyra. Jak widzimy, ci Ashigaru z Yari to jest fajny wypełniacz.
Our men are running from the battlefield! A shameful display!
Ale nie powinno być to jako wasza główna linia obrony. Bo jak widzimy, Ashigaru z Yari mogą być bardzo łatwo przytłoczeni, plus ich jeszcze morale. Przez co, jak widzimy, jeszcze tutaj drugi oddział mnichów z naginatami bardzo ładnie pomógł wybić teraz tych samurajów. I póki co cała formacja Bardina praktycznie jest w rozsypce. Bardzo szybko tutaj Satyr jeszcze używa swojej kawalerii, żeby wyłapywać ewentualne niedobitki oddziałów Bardina.
Our men are running from the battlefield! Shameful display!
Tutaj, jak widzimy, najeźdźcy z Mori zostali przegnani. Ten oddział samurajów jeszcze będzie chciał pewnie powalczyć, ale za chwilę zostanie przechwycony przez mnichów z naginatami. I sytuacja u Bardina jest coraz gorsza i to z każdym nadchodzącym momentem.
Our men are running from the battlefield! A shameful display!
I jak widzimy, Bardin niestety tutaj przegrał. Ale i tak nie poszło mu aż tak źle, choć tutaj zdecydowanie Satyrowi poszło to o wiele lepiej. Jak widzimy, Bardin stracił prawie całą swoją armię. Głównie przez to, że został tak najzwyczajniej po prostu przytłoczony przez oddziały Satyra. Jak widzimy, ci mnisi z naginatami, w szczególności ci, którzy byli na prawej jego flance, bardzo, ale to bardzo ładnie tutaj pociachali. Najeźdźcy z Mori też swoje zrobili. Zaś u Bardina, no, za bardzo znowu widzimy postawienie na strzelanie, a mniej na faktyczne postawienie linii obrony. Bo ci Ashigaru z Yari, tak jak mówię, to są fajni wypełniacze, ale to nie powinna być wasza główna linia obrony. Zobaczmy zatem, jakim poszło w drugiej bitwie, gdzie tym razem Satyr przyprowadza Ikoiki na armię od Tomo Bardina. No, ciekawe starcie się szykuje. Gdzie tym razem zobaczymy z perspektywy Satyra, co tutaj Satyr przyprowadził. Widzimy tutaj Ashigaru z pożyczonym mieczem. Z tego co widzę, co najmniej 4 oddziały tutaj. Za nimi Ronini z Yari. Mamy także legendarnego przywódcę. Tu widzę, że mamy lekką jazdę wspieraną przez Mnichów Ikoiki z naginatami oraz przez Ashigaru z pożyczonymi mieczami, którzy jak widzę troszeczkę potrenowali. Tutaj także mamy Ashigaru z pożyczonymi mieczami razy 2 i mnichów Ikoiki z naginatami razy 3. Co w tym czasie przeprowadziła chrześcijańska armia samurajów z Bardina? Mamy znowu dużo Ashigarów z Yari. Widzę, że Bardin znów postawił na strzelanie. Tu mamy jazdę z Yari, przynajmniej raz. Mamy też konnicę z garłaczami razy 2. Co tu mamy jeszcze? Mamy portugalskie terko, czyli znowu postawienie mocno na strzelanie plus Ashigaru z Yari. Za dużo strzelania, za mało rzeczy do walki wręcz, moim zdaniem, Bardin. Mamy tutaj Ashigaru z Yari wymieszanych właśnie z portugalskim terko. I mamy tutaj jeden oddział Takeshima Tokirikari, czyli to są... To nie są miotacze rakiet. Myślałem przez chwilę, że to mogą być.
Co tu jeszcze takiego mamy? No bardzo, no praktycznie cała formacja to są portugalskie Terko i Ashigaru tutaj. A tu mamy portugalskie Terko znowu razy 2, wspierane przez Ashigaru z Yari razy 1 i Yari oraz Konisa z garłaczami. Czyli znowu nastawienie bardzo mocno na strzelanie u Bardina, co moim zdaniem może się skończyć dość źle, bo tak jak już zauważyliśmy, Satyr lubi przytłaczać po prostu swoją masą. I chyba właśnie ta kawaleria Bardina za chwilę zostanie wyłapana. Bo okej, mamy tutaj lekką jazdę, tak naprawdę od Ikoiki, ale za tą jazdą idzie już dość spora ilość piechoty. I ten jeden oddział Ashigaru z Yari nie wystarczy, żeby zatrzymać całą falę tego strzelania. Choć muszę przyznać, że model tych portugalskich Terko jest całkiem ciekawy.
Our men are running from the battlefield. Shameful display!
Jak to wygląda zaś sytuacja na głównym froncie, bo widzę, że już tutaj kawaleria Satyra się załamała. Tutaj Satyr zauważył tą ilość strzelania i zaczął się cofać, prawdopodobnie, żeby otworzyć sobie przejście tutaj i tutaj. Powoli formacja Bardina dosłownie, tak jak mówiłem, się tutaj rozpada. Choć kawaleria tutaj udało mu się ładnie przechwycić, to bądź co bądź jeden oddział Ashigaru z Yari nie wystarczy, żeby obronić tych wszystkich portugalskich Terko. Co otworzy tutaj Satyrowi możliwość wbicia nawet na plecy. Jak widzimy, podobna sytuacja znajduje się tutaj. Choć widzimy, że tutaj jazda weszła po stronie Otomo, to piechota już tutaj przegrywa. I misi z Ikoiki oraz misi z tymi naginatami oraz Ashigaru z katanami tutaj obrywają. Choć tutaj teraz jest ładna szarża od strony Bardina. Może tą konkretną flankę będzie nawet w stanie wygrać. Ale nie jestem w stanie stwierdzić, patrząc na to, że tutaj jak widzimy nawet portugalskie Terko nie jest w stanie sobie poradzić.
Our men are running from the battlefield! A shameful display!
Tu jest, tak jak mówiłem, flanka lewa Bardina się już załamała, otwierając praktycznie Satyrowi wejście, a Bardin tak się za bardzo posunął do przodu, że nie uświadomił sobie, że teraz tutaj oddziały Satyra mogą wejść, jak i z tej strony, gdzie też prawa flanka Bardina, no prawa flanka Bardina wygląda o wiele lepiej. Zdecydowanie lepiej. Choć mogła wyglądać by o wiele lepiej.
Our entire unit has perished, my lord!
Opowiem tak, taktyka Bardina bardzo mi przypomina takie taktyki krasnoludzkie z Warhammera. Nie będę kłamał.
Gdzie tam akurat to strzelanie też jest dość mocne, ale krasnoludy też są o wiele bardziej wytrzymałe. Tutaj wzięcie zwykłych Ashigaru z Yari, jak widzimy, nie wystarcza, żeby zatrzymać aż tak dużą masę piechoty wroga. W szczególności, która jest nastawiona perfidnie do walki wręcz. Przez co, jak widzimy, klan Ottomo ma coraz większe kłopoty. Satyr zamyka dosłownie swoją pułapkę, tak jak mówiłem,
Our men are running from the battlefield! A shameful display!
że będzie mógł spróbować zrobić. Nawet jeżeli ta flanka wyszła na korzyść Bardina, to te siły nie wystarczą, żeby wesprzeć centrum, które już tutaj powoli upada. Choć nawet te oddziały są dość mocno poobijane, z tego co widzę. Tutaj widzę, że portugalskie Terko próbuje wrócić do walki i postrzelać Ashigaru. I Bardinowi zdecydowanie brakuje dobrze wyposażonych rezerw do walki w zwarciu, bo jak widzimy, to portugalskie Terko troszeczkę postrzelało i już praktycznie jest powybijane. Jeszcze tutaj ci Tarikari próbują zwiać,
Our men are running from the battlefield! Shameful display!
ale Ikoiki jest spokojnie w stanie tutaj wyłapać już wszystko, więc to wygląda na bardzo ładne zwycięstwo ze strony Satyra, bo to już się powoli robi czyszczenie armii Bardina. Choć może Bardin jeszcze w stanie będzie coś zrobić. No widzę, że próbuje kawalerią wjechać i może da radę tutaj pomóc tym portugalskim Terko. Konnica z garłaczami dalej strzela na tyle, ile może. Jak widzimy, już przeładowywują swe garłacze i szykują się do strzału, czy będą uciekać dalej? Oto jest pytanie. No nie wiadomo, ale wiadomo jest na pewno to, że praktycznie piechota Ottomo już praktycznie przestała istnieć. Tak samo większość armii Bardina. A Ikoiki dosłownie zwyczajnie zalało tym swoim Yashigaru. Pozwolę tutaj nawet przyspieszyć.
Our general is in grave danger, my lord!
Tutaj to portugalskie Terko wróciło do walki, ale już powoli przegrywa. Tutaj garłacze coś jeszcze ustrzeliły. Można ten jeden oddział dadzą radę rozbić. Ten jeden oddział piechoty Bardina strzeże na tyle, ile może, a raczej strzegł tego dodża łuczników.
I z tego co widzę, te dwa ostatnie oddziały konnicy z garłaczami jeszcze próbują coś ustrzelać. Przypomina mi się moja dawna walka, jedna z pierwszych, którą grałem na multiplayer. Tam akurat grałem Imperium z tym Imperium na Królów Grobowców i też właśnie mi została konnica z garłaczami. A raczej nie garłaczami, co miotaczami granatów. Ale co do tej bitwy, jak widzimy, Bardin został pokonany. Gdzie jak znowu widzimy, przytłaczająca liczba oddziałów Bardina. Raczej Satyra przeciążyła o zwycięstwie. Bardin nie miał po prostu jak zatrzymać tej masy piechoty, bo znowu wziął za dużo strzelania w kontraście do oddziałów piechoty. Gdzie okej, to portugalskie terko trochę powystrzelało, ale nie starczyło im po prostu czasu, żeby wystrzelać to wszystko. Więc gratulujemy Satyrowi. Za niedługo zobaczycie także na kanale starcie finałowe, w którym to Snappy Boy zmierzy się z Satyrem. Rozsiądźcie się zatem wygodnie i do usłyszenia później. Cześć i czołem. Hej!